Radio Opole. Twoje sprawy, twoja muzyka.
Widziała Pani teledysk, no i czym Panią zachwycił?
Znaczy, wydaje mi się, że przede wszystkim taką naturalnością, to mi się podobało, że są elementy takie, które jeszcze dodatkowo się pojawiły, oprócz tego, które, oprócz tych, które się po, pojawiły u nas w teledysku. Więc generalnie pomysłowość, naturalność i to nas chyba najbardziej urzekło.
A czy Pani sądzi, że te młode osoby mogą w przyszłości na przykład wziąć w kolejnych produkcjach Pani udział?
<laughs> Jak najbardziej tak. Ja myślę, że jeżeli coś, jakiś taki projekt się pojawi, gdzie będę mogła zaprosić swoich fanów, to jak najbardziej.
Mam nadzieję, że wystąpimy razem z Cleo. Ja bym chciała poznać Jankesa.
Słuchajcie, to jeszcze raz specjalnie dla was zespół szkół w Gorzowie Śląskim. To jest finał akcji W Szkole Gramy, pierwsza edycja Cleo!
Dobra, łapki w górę! Cleo, Donatan, hej! A, a, my Słowianie wiemy jak, my Słowianie wiemy jak, siła nas działa. Lubimy jak poruszysz tym, co mama wynadała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianie wiemy jak użyć mowy ciała, wiemy jak poruszyć tym, co mama wynadała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta urlowa.
Przypomniały mi się czasy, kiedy byłam w liceum i należałam do zespołu szkolnego i tak strasznie się stresowałam przed tymi występami szkolnymi, e, więc wracam do korzeni, ale myślę, że bardzo fajnie i czuję, że będziemy się fajnie bawić.
Widzi Pani, że jest duże takie artystyczne przygotowanie młodych ludzi, że mają pasję, mają pomysły?
Myślę, że tak i to jest bardzo fajne, żeby właśnie jakoś tak e, poruszyć swoją wyobraźnię i, i dobrze się bawić.
Kształt, wódeczka lepsza niż whisky i dżiny. Mogę przekonać, cokolwiek byś chciał. Wina z Polski śmietany chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy jak się na nas działa. Wspaniałych, wspaniałych ludzi za ten piękny teledysk. Zróbcie dla nich ogromny hałas! Tak! Ha! W genach mamy to, czego nie ma nikt inny. Przyjeżdżają do nas z wielu świata stron. Tylko brawutka i dobre dziewczyny. Szukaj Tak, a w teledysku nie ma podtekstów. Jak nie wierzysz, to pojedź na wieś. My Słowianie wiemy jak to się na nas działa. Wiemy jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański My Słowianki wiemy, jak użyć mowę ciała. Wiemy, jak poruszyć tym, co mama wiele dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i dzień. Łapki w górę! My wiemy jak! A my wiemy jak!
Radio Opole. Twoje sprawy, twoja muzyka.